Cały czas słyszymy obecnie o niepokojących zmianach, które mają nastąpić w kwestii fotowoltaiki. Odbiorcy, instalatorzy tych urządzeń dowiadują się, że wkrótce może to po prostu przestać być opłacalne. Rząd planuje bardzo duże zmiany, zwłaszcza jeśli chodzi o prosumentów, czyli tych, którzy dostarczają energię na rynek, a potem sami z niej korzystają. Na ten temat chciałabym porozmawiać z panem Robertem Rutowiczem, który jest dyrektorem Departamentu Obrotu Energią Elektryczną i Gazem w Polkomtelu oraz wiceprezesem Rady Zarządzającej Towarzystwa Obrotu Energią. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Proszę powiedzieć, czy rzeczywiście to, co nas czeka, te zmiany również pana zaniepokoiły i czego mogą spodziewać się dzisiaj ci, którzy chcą albo już mają zainstalowane urządzenia fotowoltaiczne na swoich domach?
Aktualnie przede wszystkim chciałbym uspokoić tych, którzy już mają urządzenia fotowoltaiczne, którzy już są prosumentami w tej chwili. Nie spodziewam się, żeby zmiana prawa, która ma nastąpić, zadziałała wstecz. Prawo nabyte, które mamy jako prosumenci, sam jestem takim prosumentem, przez najbliższe 15 lat gwarantuje nam korzystanie z sieci i bycie prosumentem zgodnie z obecnie obowiązującym prawodawstwem. Zaniepokoiło nas wszystkich to, co się wydarzyło w ostatnim czasie, związane z projektem nowelizacji ustawy Prawo energetyczne i ustawy o odnawialnych źródłach energii. Zgodnie z tym projektem przestaniemy rozliczać prosumentów na zasadach tych, które obowiązują dzisiaj, czyli sieć przestanie być magazynem energii dla prosumentów, nie będą mogli oddać energii i pobrać ją wtedy, kiedy będą potrzebować. Nadwyżki, które wyprodukują, zgodnie z nowelizacją tych dokumentów, tych ustaw, będą odsprzedane do przedsiębiorstw energetycznych, a następnie odkupione. Różnica wydaje się na pierwszy rzut oka niewielka, ale jest. Pierwszą i podstawową jest taka różnica, że obecnie odbiór energii, która znajduje się w tym wirtualnym magazynie, jest bezpłatny, nie licząc tych 20% powiedzmy utraty, ale również pokrywane są przez spółki obrotu koszty usług dystrybucyjnych. W nowym sposobie rozliczania prosumenta za usługi dystrybucyjne zmienne prosument, który wtedy nie wiem, czy będzie jeszcze prosumentem, czy już będzie tylko konsumentem, będzie musiał samodzielnie pokryć koszty tych usług dystrybucyjnych zmiennych. Dodatkowo kupując energię elektryczną z sieci, trzeba za nią zapłacić akcyzę, trzeba za nią zapłacić koszty obowiązkowych, w niej zapłacić koszty obowiązkowych umorzeń świadectw pochodzenia, które stanowią kilkanaście procent wartości energii. Jednym słowem, odsprzedając energię, będziemy na tym sporo tracić.
Czy w takim razie można jeszcze coś zrobić, żeby w ogóle te zmiany zablokować? Co powinni robić odbiorcy, czy ci, którzy chcą zainstalować w przyszłości takie urządzenie, a zainteresowanie jest ogromne, bo według badań Sunday Polska 67% właścicieli domów jednorodzinnych planuje zainstalować instalacje fotowoltaiczne i to byłoby tak naprawdę bardzo korzystne dla środowiska, bo jednak jest to energia czysta, jest to energia odnawialna. Na te zmiany sprawią, że po prostu zainteresowanie będzie znacznie mniejsze, bo to się po prostu przestanie opłacać. Więc co robić? Czy powinniśmy protestować, rozmawiać z posłami, lobbować w jakiś sposób?
Protestować chyba nie ma sensu, potrzeby i nie sądzę, żeby to cokolwiek dało. Pamiętajmy o tym, że to jest projekt zmiany tych ustaw. On został poddany publicznym konsultacjom. Zgłośmy swoje uwagi. Zapoznajmy się z tymi prawami. Oczywiście trudno wymagać, żeby klient indywidualny, człowiek nasz, taki jak Kowalski, jak ja, jak pani, żebyśmy w pojedynkę próbowali zmieniać ustawy, ale są wszelkiego rodzaju towarzystwa, są wszelkiego rodzaju izby gospodarcze, ale też mamy swoich przedstawicieli w parlamencie, którzy mogą wpływać na zmieniane prawo. Ostateczną oceną, jaki to będzie miało wpływ na rozwój fotowoltaiki, która będzie mimo wszystko bardzo dobrym sposobem zapobieżenia wzrostom cen energii, które na pewno nas czekają, to fotowoltaika jest jednym z lepszych sposobów. Czeka nas wiele zmian na rynku energii. Fotowoltaika to jest ta zmiana, która już się wydarzyła, którą powinniśmy pielęgnować. Wydaje mi się, że inne źródła energii, magazyny energii, które się za chwilę pojawią, to są tematy, którymi powinniśmy się zajmować, którymi powinniśmy się bardziej interesować, ale powinniśmy się też bardziej interesować odbiorem energii, naszym odbiorem energii. Mamy teraz, chciałbym o tym też wspomnieć, mamy to, co się już wydarzyło, czyli tak zwaną ustawę licznikową, która właśnie uzyskuje odpowiednie podpisy i za chwilę chyba już uzyskała podpis prezydenta i za chwilę będzie wchodziła w życie, która pozwoli nam na to, żebyśmy sami zarządzali swoim zapotrzebowaniem na energię, rozwijali pompy ciepła, rozwijali auta elektryczne, które będą być może odbierać tę energię, którą będziemy mieć nadwyżkową, żeby chronić się przed oddaniem jej do sieci ze stratami. O tym wszystkim pewnie będziemy rozmawiać na kongresie. Pewnie we wrześniu będziemy już wiedzieć więcej, co się wydarzyło w sprawie tej nowelizacji, o której mówię, że mówiliśmy przed chwilą, że jest niebezpieczna, że jest groźna, że można jeszcze coś zmienić, że trzeba lobbować, że trzeba próbować brać udział w konsultacjach. Natomiast ustawa licznikowa to jest to, co się już wydarzyło i co daje szansę na to, żebyśmy niwelowali koszty naszej energii, koszty naszego życia, bo energia jednoznacznie się przekłada na koszty naszego życia.
Poruszył Pan wiele kwestii naraz, do których za chwileczkę wrócimy. Ja jeszcze chciałabym wrócić na chwilę do tematu tej fotowoltaiki. Zasadniczo przecież w myśl dyrektyw unijnych powinniśmy stać się krajem zeroemisyjnym i to już wkrótce. Wytwarzanie energii z prądu powinno być czymś priorytetowym, bo to jest czysta energia, zwłaszcza energia słoneczna. Dlaczego właściwie, jak Pan ocenia, dlaczego rząd wprowadzić chce takie zmiany? Czy powinny się liczyć tylko pieniądze, zyski dla firm produkujących energię w inny sposób? Czy jednak powinniśmy mimo wszystko promować fotowoltaikę w jak najbardziej taki sposób, który będzie najbardziej przekonywał ludzi do tego, bo przecież wprowadzanie fotowoltaiki często wiąże się też z większymi działaniami, które ktoś prowadzi w swoim gospodarstwie. Ociepla dom, remontuje dach, wymienia stary piec, co tutaj w Małopolsce czeka nas tak naprawdę już do 2022 roku musimy wymienić wszystkie stare piece, więc jest to pewien proces. Dlaczego nasze władze w tej chwili jednak wprowadzają coś, co jest tak krytykowane?
Wydaje mi się, że to na ten temat, musimy spojrzeć na całość z innej perspektywy. Po pierwsze, to wszystkie działania, o których Pani mówi, są bardzo ważne i mam nadzieję, że one będą toczyły się w tym samym czasie, bez względu na to, co się dzieje z fotowoltaiką. Sam jestem użytkownikiem pompy ciepła w domu już od kilkunastu lat. Jesteśmy z niej bardzo zadowoleni. Nasz dom jest zeroemisyjny od dawna, dlatego że na dachu mamy fotowoltaikę, która zapewnia nam energię, która nas później ogrzewa, oświetla, zmywamy naczynia, pierzemy.
Natomiast jeżeli chodzi o same zmiany w fotowoltaice, to należy wspomnieć, że tłumaczone one są koniecznością dostosowania do dyrektywy Unii Europejskiej. Ja nie jestem do końca przekonany, czy ta dyrektywa wymusza taką akurat zmianę. Na pewno musimy nasz program kierowany do prosumenta poprawiać. Tak w życiu jest, że poprawiać należy wszystko, z tym, że taka zasada mówi, żeby cokolwiek poprawiając z własnej woli, trzeba poprawiać na lepsze, a nie na gorsze. Trochę się obawiam, że podejście w takim kierunku akurat, żeby to była tylko czysta odsprzedaż, jest podejściem, które nie naprawia sytuacji. Ja osobiście uważam, że jest przynajmniej kilka innych dróg, żeby sobie poradzić z koniecznością budowania nowych instalacji fotowoltaicznych. Zwróćmy uwagę na jedną rzecz, to o czym pani powiedziała. To są przeważnie prywatne nasze inwestycje. To my wydajemy nasze pieniądze po to, żeby one w przyszłości pozwoliły nam je zaoszczędzić. Wszyscy boimy się tego, co się stanie na naszej emeryturze, co się stanie w perspektywie 5, 10, 15 lat. Inwestując w fotowoltaikę, zapewniamy sobie jakiś grunt, na którym będziemy, kiedy będziemy spokojniejsi. Jeżeli chodzi o rozwiązanie dla fotowoltaiki, nie wiem, czy ten system musi być zmieniony, czy on może taki pozostać, natomiast na pewno można zmienić go inaczej, chociażby korzystając z rozwiązań, które są, wydaje mi się, na Litwie bardzo fajne, gdzie dzisiaj nasi operatorzy systemów dystrybucyjnych mówią, że pojawia się problem z fotowoltaiką polegający na tym, że ona w przypadkowych miejscach jest instalowana, że sieć dystrybucyjna nie jest do tego przygotowana. Być może należałoby się zastanowić, gdzie ta fotowoltaika mogłaby powstawać. Mamy w Polsce pierwszą spółdzielnię energetyczną.
Na większą skalę, nie tylko, chodzi panu, że nie tylko na domach, tak, tylko na większą skalę.
Znaczy ja uważam, że jeżeli ktoś chce zainwestować w fotowoltaikę, to nie zawsze musi zainwestować na swoim własnym dachu. Na ten temat powinniśmy rozmawiać. Dlatego wspomniałem o tych spółdzielniach energetycznych, bo na pewno w sieci są takie miejsca, które bardzo potrzebują wsparcia taką energią, jaka pochodzi z fotowoltaiki. Pamiętajmy o tym, że fotowoltaika produkuje energię wtedy, kiedy świeci słońce. To jest szczyt energetyczny, kiedy tej energii najwięcej potrzeba. Mieliśmy już do czynienia w Polsce z problemami w lecie, z dostawą energii. Mamy bardzo duży rozwój klimatyzacji. Szczyty energetyczne letnie Kiedy nie ma kogeneracji, która produkuje energię elektryczną i ciepło, typowy produkt zimowy. W lecie jest brak energii w szczytach, wtedy, kiedy świeci słońce. Ta energia jest nam bardzo, bardzo potrzebna w naszym miksie energetycznym. Dlatego jeżeli nie można jej instalować w przypadkowych miejscach na dachach, w sieciach, bo jest przepełnienie, to może warto pomyśleć o tym, gdzie wspierać fotowoltaikę i może nie powinienem instalować swojej fotowoltaiki na swoim dachu, tylko być może powinienem mieć udział w inwestycji, która będzie w zupełnie innym miejscu, która będzie dostarczała energię dla mnie. Pamiętajmy o tym, że w Polsce mamy miedzianą płytę, czyli energia elektryczna wyprodukowana ze źródła i klient tej energii są przyłączeni w wirtualnym punkcie wszyscy. Płacimy usługi dystrybucyjne za to, żeby ta energia była przesłana. W związku z tym są możliwości, z których w ogóle na dzisiaj nie korzystamy, żeby ta energetyka taka obywatelska się rozwijała, ale też jeżeli mówimy o firmy, bo tutaj powinniśmy spojrzeć na firmy, na biura, które mogłyby korzystać z energetyki odnawialnej, w którą same by zainwestowały, patrząc w swoją przyszłość. Bardzo dużo rzeczy do zrobienia jest.
No, wspomniał Pan o kongresie. To kongres, który 23 września odbędzie się w stolicy Małopolski w Krakowie, w ICE, Green Energy Congress, na którym Pan również będzie jednym z prelegentów.
Tak, na tym kongresie będziemy chcieli się zastanowić nad tym, co zrobić, żebyśmy mogli spokojnie czekać na zakończenie pracy tych elektrowni węglowych, które w tej chwili stały się dla nas problemem. Mamy przykłady już w Polsce zastąpienia kopalni odkrywkowych budową, farmą fotowoltaiczną, która jest budowana na tym samym terenie. Duże polskie elektrownie, należy wspomnieć tutaj chociażby zespół elektrowni Pontum Adamów Konin, gdzie już się dzieje budowa bardzo dużej farmy, która ma wyruszyć, ma wystartować pod koniec tego roku. Kilka dni temu Polska Grupa Energetyczna ogłosiła terminarz zakończenia pracy wielu swoich bloków energetycznych, ale też wygaszania kopalni odkrywkowych z planami zagospodarowania tych terenów pod energetykę odnawialną. To jest to, na co bardzo liczymy. We wrześniu będziemy o tym rozmawiać.
No to dodam jeszcze, że w kongresie może wziąć udział każdy, bo będzie to kongres również z transmisją online. Goście VIP-owie mogą znaleźć się w ICE i oglądać wystąpienia na żywo. No a jednym z gości, jednym z prelegentów, których jest bardzo wielu, jest właśnie pan Robert Rutowicz. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Również bardzo dziękuję i do zobaczenia na kongresie.